Mimo upływu wieków historia zakonu templariuszy wciąż przykuwa uwagę miłośników historii, poszukiwaczy niewyjaśnionych tajemnic i oczywiście ukrytych skarbów. Według badaczy Bolesław I Wysoki już na początku swojego burzliwego panowania na Śląsku wybudował kościół i zamek myśliwski w Oleśnicy Małej. Jego sławny syn Henryk Brodaty za namową swojej żony Jadwigi, fundatorki wielu klasztorów i późniejszej świętej oraz patronki Śląska, sprowadził około roku 1226 templariuszy, oddając im dobra w Oleśnicy Małej. Po kasacie tego zakonu w 1312 roku włości przejęli Joannici i gospodarowali tu przez 5 wieków. Była to jedna z ich najbogatszych komturii. Kompleks budynków był wielokrotnie reorganizowany, m.in. po wojnie trzydziestoletniej. Po zniszczeniu zamku przez Szwedów odrestaurowano go w stylu renesansowym. Na początku XVIII wieku, po wielkim pożarze, wyremontowany klasztor zyskał barokowy styl, a w 1711 roku stał się pałacową rezydencją, która rozbudowywana zachowała swój wygląd do współczesności. Klasztor miał 3 skrzydła, a w jego południowej części znajdował się kościół pod wezwaniem świętego Wawrzyńca. Joannici byli właścicielami Oleśnicy Małej do czasów sekularyzacji dóbr klasztornych przez protestanckiego króla Prus w 1810 roku. Majątek przejęło państwo, ale wkrótce na mocy królewskiego nadania nowym właścicielem pałacu stał się bohater kampanii antynapoleońskiej feldmarszałek Hans-Georg von Wartenburg. W rękach tego ważnego dla losów Śląska rodu pałac pozostawał przez 5 pokoleń do 1944 roku, gdy ostatni właściciel dóbr w Oleśnicy Małej, Peter von Wartenburg, za udział w spisku i zamachu na Hitlera został powieszony w Berlinie. W XIX wieku i na początku XX właściciele wielokrotnie przebudowywali pałac. Ostatecznie miał 4 skrzydła, od jednokondygnacyjnej oranżerii po budynki trzykondygnacyjne z wewnętrznym dziedzińcem. Wzniesiono także charakterystyczną wieżę Zofii. W skrzydle zachodnim znajdują się najbardziej reprezentacyjne sale z zachowanymi barokowymi detalami i stropami.
W skrzydle północnym mieściła się dawna biblioteka, a w części wschodniej stajnie i wozownie. We wnętrzach pałacu warto zwrócić uwagę na stare barokowe kominki oraz kartusze herbowe. Interesującym elementem jest także wiatrowskaz w kształcie pawia na wieży Zofii. W kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca można podziwiać pochodzący z 1733 roku obraz przedstawiający wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny oraz widok dawnego zespołu pałacowego. W okolicach pałacu na dziedzińcu można odszukać interesujące płyty. Jedna stanowi blat średniowiecznego stołu sędziowskiego, druga to płyta na nagrobku ulubionego konia feldmarszałka Hansa Jorka von Wartenburga, Siwka. Koń ten 16 października 1813 roku uratował swojego właściciela w bitwie pod Möckern. Na ścianie pałacu znajduje się także współczesna, dwujęzyczna tablica poświęcona straconemu przez hitlerowców grafowi Peterowi. Dawny klasztor i pałac otacza piękny park. Wśród starych grabów i dębów warto w nim odszukać pozostałości pomnika feldmarszałka. Do naszych czasów zachował się niestety jedynie cokół, ale miłośnicy historii mogą zobaczyć pomnik uczestnika Bitwy Narodów przy okazji zwiedzania centrum Berlina. W głębi parku znajduje się ośmioboczne mauzoleum rodowe, wzniesione przez samego Karla Gottharda Langhansa, twórcy m.in. Bramy Brandenburskiej. Obecnie kaplica grobowa nosi wezwanie świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Pod jej murami znajdują się dwie płyty upamiętniające poległych w czasie działań wojennych dwóch braci, Petera Hansa i Heinricha. Po zakończeniu II wojny światowej pałac stał się siedzibą Państwowego Gospodarstwa Rolnego, a od 1955 roku do współczesności jest w posiadaniu Zakładu Doświadczalnego Hodowli i Aklimatyzacji Roślin. Przybywając do tego urokliwego i pełnego historii miejsca w Oleśnicy Małej, warto mieć w pamięci dewizę rodową dawnych właścicieli: Nec cupias, nec metuas. Nie pożądaj ani nie lękaj się.